Ponad 180 tysięcy euro. Tyle pieniędzy Poznań dostanie od holenderskiego rządu na ożywienie terenów wokół Warty. W pierwszej kolejności przy poznańskim rondzie Starołęka powstanie Portowo. Osiedle na 2000 mieszkań, sklepy, przedszkole i co najciekawsze marina. Ale współpraca Poznania z architektami z Holandii i deweloperem ze Szwecji ma zaowocować całą strategią rozwoju Warty i co za tym idzie powrotem miasta nad rzekę. Sonia Kobylańska-Jóźwik.
Dziś tereny nadwarciańskie w okolicy poznańskiego ronda Starołęka wyglądają tak. Jednak patrząc na te dzikie wysypiska śmieci, można odnieść wrażenie, że to teren całkowicie zapomniany. Tymczasem to tu wybudowane zostanie nowoczesne osiedle Portowo. Oprócz około 2000 mieszkań, sklepów i przedszkola powstanie kładka pieszo-rowerowa na drugą stronę Warty i, co najważniejsze w tym projekcie, marina, która ma dać impuls do rozwoju turystyki rzecznej.
Mało kto wie, że z Poznania można prawie swobodnie dostać się bez przeszkód zarówno do Berlina, można popłynąć wielką pętlą Wielkopolski, ale również można w stronę Szczecina, morzem przez Gdańsk wrócić do Poznania.
Poznań ze strachu przed powodzią odwrócił się od rzeki. Tymczasem można budować tak, by zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo, a jednocześnie wykorzystać zalety takiej lokalizacji.
On the banks of a river. There can be restaurants, terraces, you can have a stroll, have a picnic.
Na brzegu rzeki można zbudować restauracje, tarasy, można chodzić na spacery, urządzić piknik.
So this quality of life, bringing landscape and nature to the heart of the city is something that we think is very important.
Naszym zdaniem bardzo ważne jest, by te krajobrazy, naturę wprowadzić do serca miasta.
Portowo to dopiero początek ożywiania terenów nadwarciańskich. W ciągu najbliższych miesięcy opracowana zostanie dokładna diagnoza, co i za ile można nad Wartą zbudować.
Holenderski zespół ekspercki opracuje trzy warianty, w jakich można mówić o zagospodarowaniu rzeki, czyli na przykład jej spiętrzenie, zbudowanie tamy, stworzenie kanału okalającego miasto.
Partnerstwo na rzecz Warty to projekt, który połączył siły holenderskich architektów, szwedzkiego dewelopera i Poznania. Opracowanie całego planu zagospodarowania nadbrzeży Warty kosztować będzie około 400 tysięcy euro. Koszt, jaki poniesie miasto, to praca urzędników.
Musimy udostępnić nasze pomieszczenia biurowe, nasi pracownicy będą pracowali także przy tym projekcie, w związku z tym musimy im zapłacić wynagrodzenia, ale robimy to w ramach budżetu, nie dokładamy takich jakby ekstra środków poza tym, co już posiadamy.
Holenderscy architekci w podobnych projektach mają już spore doświadczenie. Swoje pomysły realizowali nie tylko u siebie, ale i w Chinach. Opracowali także projekt zagospodarowania Śródki, z której chcieli stworzyć mały Amsterdam. Budowa Portowa według ich projektu ma ruszyć na przełomie 2013 i 2014 roku. Kompleksowy plan zagospodarowania terenów nadwarciańskich ma powstać do sierpnia tego roku. Na ten cel rząd holenderski przyznał grant w wysokości blisko 200 tysięcy euro. Dzięki temu takich pomysłów na ożywienie terenów przyrzecznych może powstać więcej. Sonia Kobylańska-Jóźwik, Teleskop.